Dzień dobry moi drodzy! Mamy czwartek, więc wlatuje film i dzisiaj wleci film z nowej serii, serii, której na tym kanale jeszcze nie było, a mianowicie Kwadrans na obiad. I seria Kwadrans na obiad ma na celu pokazać Wam, że naprawdę nie potrzebujemy dużej ilości czasu, żeby przygotować zbilansowany, pełnowartościowy, pyszny i różnorodny posiłek. Wcale to nie musi oznaczać odgrzewania makaronu z poprzedniego dnia, tylko możemy wykombinować w ramach tego coś znacznie więcej. Szybkie wprowadzenie dla osób, które są na tym kanale pierwszy raz. Hejka, ja jestem Martyna, jestem magistrem dietetyki klinicznej i psychodietetyczką i na tym kanale pomagam zabieganym jeść zdrowiej i wyjaśniam wiele różnych kwestii na temat żywienia, tak żeby nie zwariować w tym całym fit świecie. Więc jeśli interesują Was tego typu treści, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. I do przygotowania naszego dzisiejszego obiadu będziemy potrzebować kaszę. Możecie użyć ryżu, kaszy jęczmiennej, gryczanej. Ja mam tylko jęczmienną, więc użyję takiej. Warzywka, mięso jako źródło białka i awokado. I ja jestem bardzo ciekawa, czy wy wiecie, co my z tego wyczarujemy. Wątpię, bo to będzie naprawdę pyszny przepis. Żeby nie było, że jest to jakieś oszukaństwo, odpalam timer i lecimy. Zaczniemy sobie od tego, żeby wstawić wodę do gotowania na kaszę i zaraz przejdziemy sobie do krojenia mięsa. Kasza ciup do garnka. Ja ten obiad bardzo możliwe, że będę przygotowywać na dwie porcje, bo jak już stoję przy tych garach, to zazwyczaj chcę, żeby to jedzenie, które przygotowuję, było na więcej niż jeden raz. I drugi woreczek kaszy. Od jakiegoś czasu w ogóle nie gotuję kaszy w takich woreczkach plastikowych, typowych. No, mówi się dużo o takich doniesieniach, wpływu na przykład tego, że ten mikroplastik może przenikać do naszego jedzenia. Nie zgłębiłam tego tematu jeszcze dokładnie tak, jakbym chciała, więc póki co na razie używam tego w taki sposób. I mięso. Może być pierś z kurczaka lub jakieś inne mięso, jak lubicie inne rodzaje. Ja praktycznie praktykuję tylko drób, praktycznie praktykuję, ma to wszystko sens. Dodatkowo można również wykorzystać tofu. Zalewamy sobie wrzątkiem kaszę. Będziemy też jeszcze tą wodę lekko sobie solić i dusić pod przykryciem. Bam. Jestem już tak głodna, że ten obiad nie mógłby trwać dłużej niż 15 minut. Nie wiem w ogóle, czy wiedzieliście, że jak macie na przykład mięso, to wiele osób i w wielu domach tak się robi, że to mięso się myje pod bieżącą wodą. Nie zalecam tego robić. Ja mięsa nie myję, dlatego że jak mięso myjecie, to wiadomo też często, że na tym mięsie są różne różne bakterie, być może potencjalnie patogenne. Więc jak przykładowo myjecie to mięso w zlewie, no to potem te bakterie z tego mięsa spływają i osiadają na zlewie. Nie wiem, jaka jest jeszcze nazwa, jakieś słowo na zlew, więc po prostu powiem, że na zlewie.
Miska, mięso i skrobia ziemniaczana i będzie dziać się magia. Mięso wrzucamy sobie do miski. Pyk. Miskę odkładamy do zlewu. Następnie skrobia ziemniaczana. Myślę, że około 2 łyżeczek będzie wystarczająco na taką ilość mięsa. Ja tutaj mam około 250 gramów. Dobra, tak 2,5 łyżeczki tej skrobi. Przyprawa, ja dzisiaj idę na łatwiznę totalnie i po prostu przyprawiam to przyprawą do kurczaka. I zaraz jeszcze przyprawię odrobiną czosnku, ale możecie oczywiście poświrować i poeksperymentować z jakąś słodką papryką, nawet kuminem. To już zależy od Was. Przyprawa do kurczaka, klasyk, sprawdza się zawsze. Ta skrobia ziemniaczana, ona sprawi, że mięso po prostu będzie bardziej miękkie, a ostatecznie po podsmażeniu będzie też nawet bardziej chrupiące. Można oczywiście też użyć zwykłej mąki. Ja po prostu uważam, że skrobia ziemniaczana sprawdza się najlepiej. Ingredients. Między innymi oliwa, jak to by powiedziała Pasta Queen. I tą oliwę dajemy sobie na patelni i tak na oliwie można bezpiecznie smażyć. Tak około 20-25 ml tej oliwy będzie wystarczające. No dobrze, mięso nam się podsmaża, bierzemy teraz się za pokrojenie cebuli. A cebula jest nam potrzebna po to, żeby dodać odrobinę do mięsa, a potem dodamy też odrobinę do sałatki, bo wiadomo, że w obiedzie muszą znajdować się warzywa. I teraz patrzcie na to, zdradzam wam patent. Jeśli zawsze Wam łzawią oczy od cebuli, bierzecie ręcznik papierowy, moczycie go pod wodą i dajecie na tą deskę. Pyk. Teraz prawdopodobnie nie będziecie płakać przy krojeniu cebuli. Część cebuli, która będzie na patelnię, kroję w takie piórka, a część, która będzie do sałatki, kroję w kostkę. Tyle starczy. Widzicie to? Nie ma praktycznie żadnych łez. Lekko mi się oczy zaszkliły, a zawsze po prostu ryczę jak bubr przy cebuli, więc działa. No dobrze, teraz tą cebulę, którą pokroiliśmy sobie w piórka, dodaję do mięsa, żeby się tak lekko poddusiło. I myślę, że co? W międzyczasie będę sobie przygotowywać sałatkę. Kasza nam się w międzyczasie ugotowała, więc już ją wyłączyłam. Więc teraz będziemy robić sałatkę i ta sałatka będzie miała przepyszny dressing, bo dressing będzie składał się z awokado.
Bierzemy sobie rukolę i tak dla waszego bezpieczeństwa i wiecie, tak po prostu, żeby na wszelki wypadek, mimo na przykład, że taka rukola niby jest umyta, ja i tak sobie ją jeszcze przemywam pod wodą. I też rzecz, którą ja odkryłam dość późno, ale najlepiej warzywa tego typu sałata i tak dalej myje się na sitku, naprawdę. Niż potem w rękach odciskać, dużo mniej to wygodne jest. Sałatkę sobie zrobię do miseczki, więc do tej miseczki dodaję sobie rukolę. Rukola, do tego cebula, pyk. I skroimy sobie jeszcze takiego pomidorka. Boże, te pomidory mają jeszcze teraz taki ładny kolor. Jedzcie pomidory, póki jeszcze są. I do sałatki. Ciups. Czas mamy całkiem niezły. Zostało nam jeszcze 5 minut. A w zasadzie mamy większość już gotowe. Jeśli chodzi o nasz dressing z awokado, bierzemy sobie awokado i patent. Jak macie połówkę awokado i chcecie zużyć tylko jedną, to tą z pestką odkładacie do lodówki, a używacie tej bez pestki. Tym razem wyjątkowo ładne mi się trafiło awokado, bo ostatnio miałam trochę pecha i często trafiały mi się jakieś takie podgniłe. Albo już w ogóle nie nadające się do spożycia. A to pięknie odchodzi od skórki. Super. Rozgniatamy sobie to awokado widelcem, można też blenderem. Mi się po prostu nie chce potem tego blendera myć. Miskę umyć mi łatwiej, więc ciaps, ciaps, ciaps. Mamy mało czasu, więc multitasking już musi wjechać. Teraz do naszego mięsa dodaję sobie miód, może to też być syrop z agawy czy syrop klonowy. Ja akurat dysponuję tylko miodkiem. Do tego trochę sosu sojowego, trochę wody, a następnie coś ostrego, może to być chili. Ja akurat mam taką paprykę czugaru. <laughs> I tej papryki trochę sobie dodaję do... Nie za dużo, bo nie lubię tak mocno pikantnych dań, tak żeby lekko podbić smak tego dania. I mieszamy. Do naszego awokado dodamy sobie troszeczkę soku z cytryny czy z limonek. Ja akurat mam taki w butelce, więc posiłkuję się takim. No tak mało czasu mamy po prostu, że nawet nie mam kiedy posprzątać tego, więc może tak dam to tutaj. Dobra. Zostało nam jakieś 3 minuty. Nie ma szaleństwa, więc musimy nieco przyspieszyć. Rozgniatam sobie to awokado razem z tym sokiem z limonki i teraz doleję do tego odrobinę wody. I ciups.
I jeszcze trochę wody. Wody dodawajcie do momentu, kiedy ten sos awokado będzie miał taką konsystencję, jaką chcecie uzyskać. Ja akurat nie lubię takiej typowej, grudkowej mocno. Lubię bardziej taką płynną. O, coś w takim stylu. I dla mnie to jest super. Dodam do tego jeszcze troszeczkę oliwy. Tak naprawdę kapkę i ząbek czosnku. Nie umiałam znaleźć wciskarki, więc muszę posiłkować się taką podręczną tarką. No trudno. Tak też będzie dobrze. Dobra. Nasz sosik awokado gotowy. Wygląda tak. I teraz zostało nam skleić to danie do ładnej miski, bo praktycznie wszystko mamy już gotowe. Zostało nam 39 sekund, 35, coraz mniej czasu. Jeśli chodzi o mięso, wygląda ono tak. Jest pięknie zarumienione, kasza wygląda tak, sos awokado i warzywka. Więc teraz trzeba przełożyć wszystko do pięknej miseczki i będziemy mieli pyszny, zbilansowany obiad. No i właśnie timer nam mówi o tym, że nasz czas się skończył, więc go wyłączam, wyłączam kuchenkę, przekładam sobie teraz wszystko do miski i zobaczymy, jak wygląda efekt finalny. I na koniec, żeby było trochę bardziej fancy, dodamy sobie trochę sezamu do naszego dania. I tak to, moi drodzy, wygląda. Mamy obiad, który spokojnie przygotujemy w 15 minut. Mi zajęło to delikatnie dłużej, dlatego że w momencie, kiedy przestawiałam kamerę, żeby były różne kadry, to po prostu wyłączałam timer, bo wiadomo, no wy tego robić już nie musicie. Natomiast ten obiad jest zbilansowany, jest pyszny, jest szybki, jest pełnowartościowy. Mamy tutaj źródło białka, źródło błonnika, kolejne źródło błonnika, źródło fajnych, zdrowych tłuszczy. Więc tak naprawdę czego chcieć więcej? I taste test robimy, co Wam więcej powiem. Pyszne. A to mięsko z kaszą? To jest to. To jest, moi drodzy, to. I zdecydowanie jest to obiad, którym poczęstowałabym całą swoją rodzinę i moich przyjaciół. I myślę, że wtedy bym się nie najadła, więc mam nadzieję, że również go wykorzystacie. Jeśli ten odcinek Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tej serii, żeby właśnie w 15 minut robić pyszny, zbilansowany i pełnowartościowy obiad. I do tego mówić jakieś fajne, takie żywieniowe, gotowaniowe, dietetyczne ciekawostki. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i widzimy się za 2 tygodnie w czwartek na kolejnym odcinku z oceny serialu Moje Życie XXL. Bardzo Wam dziękuję, lecę pałaszować mój obiad i życzę Wam miłego popołudnia. Hejka!